Siemaneczko ludziska, z tej strony Bladixy, a to jest kolejny odcinek na Minecraft, znajdujemy się w Brawl Stars, a dziś nie będzie odcinka z Brawl Stars, dziś nie będzie odcinka z Minecrafta, ponieważ dzisiaj, jak widzicie po tytule, jest tytuł Co dalej. I tak, dzisiaj e, chciałem krótko pomyśleć, co, co robi dalej z tym kanałem. Jak widzicie, Brawl Stars, tak wiadomo, króciutka rundka, żebyście się nie nudzili podczas tego, co będę mówić. Chciałem sobie zrobić tydzień przerwy w te wakacje od YouTube'a. Mam nadzieję, że nie będziecie, nie będziecie mieli mi za złe. Mam nadzieję, że odpocznę. Jak macie jakieś propozycje na odcinki, to piszcie. Po prostu chciałem sobie po prostu odpocząć. Mam nadzieję, że nie będziecie mi za złe, jeszcze raz mówię. No i mam nadzieję, że jakieś fajne propozycje wbiją. Przepraszam za wszystko. Wydaje mi się, że wszystko przekazałem z moich informacji. Mówię, tydzień przerwy. Dzisiaj jest piątek, kiedy to wstawiam. I tak w następny piątek może powrócę już do tego, co było. Więc ja chyba powiedziałem u ciebie wszystko. Jeszcze sobie skończę rundkę, więc już wracamy, można powiedzieć. Sobie zakończymy rundę i już. Chyba że przegram szybciej, no to wiadomo. No dobrze, no mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi za złe. No dobrze, słyszeliście już, jak to ma wyglądać. Nie więcej, możecie pisać propozycje na <clears throat> w komentarzach albo na Discordzie. Jak ktoś oczywiście macie, ja chętnie zrealizuję. Dobra, chodź, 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 dobra. Dobra, wielkie starcie. E. Dobrze, i wygrałem. Dziękuję wam za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten tydzień bezpiecznie spędzimy bez odcinków. Ja się z wami żegnam, no i cześć.